No siema, siema, gramy sobie klasyczny mecz z Qbsonem.
Cześć, witam wszystkich.
Nazwa składu główny cztery jeden dwa jeden dwa dwa. Fajna nazwa ogółem, no super.
No taka porządna, chłopie.
cztery jeden dwa jeden dwa, to to jakiś kod Morsa czy co?
Nie no, formacja.
Mhm. To tego nie odszyfrowałem. Główny. Ja mam tani składzik, chip. Hmm, trzynaście wygranych do siedmiu.
Idź.
No będzie zaraz czternaście do siedmiu. Spokojnie.
No, chciałbyś, chłopie.
No ty byś chciał.
Tak cię dojadę moim Litmanenem, że po się nie pozbierasz.
Ta, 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 no. No, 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 na pewno. Patrz, co się dzieje. Cyk, ofensywny.
Ale jedzie. Ach, to nie.
<laughs> Nie. Dobry traf. Ej, idź mi z tym Wernerem. Pa. No nie. Ej, tak czemu są lagi? Ej, co to się dzieje? Czemu w ogóle zaczął lagować? No nie, no fajnie, fajnie, no. Lagi były.
Nie wiem, u mnie wszystko gites.
No, <laughs> wszystko gites, ta.
No zwalaj na lagi, chłopie.
Chłopie, lagi były.
Ale się nie nagrywa.
No. W centrum uwagi Pires jest.
O nie, o nie.
Ben Yedder.
O nie.
O. Pięknie. O, jakiś napis jest za Ben Yedderem. Ach, E A Sports.
No znowu.
It's in the game. Tylko w meczach towarzyskich tak mam chyba. Napis jakiś.
Litmanen.
<laughs> No na pewno.
Jezus, no czemu nie walił z tamtej nogi?
No, no na pewno. A jaką ma lepszą?
A nie wiem, no.
<laughs> Ja w sumie nie, chyba mój ma chyba prawą lepszą.
Wiem, że ma cztery słabsze.
Pires. Świet...
Bo jak na lewej, to chyba prawą.
Świetne trafy za paczkę z ikoną Prime. Pa, Pires!
<laughs> Nie wiem.
Coś mówiliśmy w ogóle?
Nie wiem, strzał.
Ja, jaka akcja? Nie było żadnej akcji w ogóle. To... Nie, no co tu się dzieje?
Dobrze?
Halo? Halo? E? Wypad, Piero. Dobrze, super.
No nie, już wciskałem to
Najlepszy. Najlepszy Esio. Ben Yedder.
Hero fajny, fajny.
Nie, ale już tak dobrze poszło. Oj. James, dobrze.
O nie, o nie, o nie.
Karny.
Nie, no jaki karny?
Elo.
Za co?
Ale się boję, że nie strzelę karnego teraz. Na pewno nie wiecie, na pewno nie strzelę.
Za co?
A zresztą jak się bawić, to się bawić.
O ty gnoju. Ja ci dam.
O nie, jak to siądzie.
Chciałeś, chciałeś, wiedziałem.
Wiedziałem, nie.
Laga do przodu.
Co się dzieje? Halo? Gdzie mój Van der Sar? O nie!
O, jak fajnie. No nie chciałem dawać.
Ej, zapomniałem, że Van der Sara nie ma na bramce.
Masz, gagatku. Masz.
O Boże.
Chciałeś?
Piękne.
No, co mnie?
Szkoda.
Dobra, koniec. Bramka do szatni.
Chłopie.
Elegancko.
Pires cię zaraz wyjaśni. Jeszcze, Pires jeszcze nie ukazał.
Oj.
No. James. Jakaś zmiana by się przydała może. Jakiś Orsic z ławeczki. Nawet nie wiem, kogo mam na ławce w sumie. Czekaj, bo przecież mogę wypożyczone karty używać. Bez tego. Zapomniałem. Pires! A, dobra, zmiana, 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 zmiana.
No nie gadaj, chłopie, wpuścisz jakiegoś Del Piero Optimusa wypożyczonego.
Chłopie. Tak o. Hmm.
Zmieniłbym kogoś, ale na razie chyba nie ma takiej potrzeby.
Ja właśnie zmieniłbym Piresa chętnie, ale chcę go zobaczyć w meczu.
Właśnie też o Litmanenie myślałem, ale chcę nim jeszcze pograć.
Dobra, zostawię go. Ale chłopie, wchodzi. Piękny grajek wchodzi. Ej, Brożka se kupię na ławkę, będę Brożka wpuszczał.
No, branża, chłopie, to jest potęga. Ale szybciej wstawaj.
Oj.
Z manem. O Jezu, tak bez sensu nie wiem.
Kozacki ten Litmanen twój.
Chłopie. Nie, ale Luka była w obronie. O nie, o nie, dobra. Ja, już myślałem, że jeszcze to dobiję.
Eee, Pires! Człowieku. Nie, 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 nie. Nie! Nie.
Tak.
Ej, co?
Co on zrobił? Co ten, co ten Van der Sar zrobił?
Co się stało?
On już się potem nie ruszał. Ej, mogłem dać powtórkę.
Pięknie. Pię pięknie. Pię piękne bramki tracę w tym meczu.
Ej, to kogo w końcu puściłeś? Bo nawet nie wiem dalej. Dobra. Dobra. Kogo ty wpuściłeś w końcu?
Auri, teraz Del Piero wchodzi.
A właśnie był tam taki łysy w napadzie, ale nie zwracam uwagi.
<laughs> Łysy w napadzie.
Nic ci to nie da.
No nie wiem, jestem załamany po prostu. No, przecież to powinna być bramka. Co tu się w ogóle działo teraz?
I teraz miałem farta akurat.
Ej, nie, no kot mi tu wbija. Ej, halo, kocie, wyjazd stąd może. No i, ej, no <laughs> bramkę zaraz stracę przez kota. Się nie skupiłem.
Litmanen by strzelił może.
Nie, dobrze.
Kurde, chciałem na finezję sobie zrobić.
No graj to, Van der Sar, no. Nie dość, że przez niego straciłem bramkę, to jeszcze piłki nie chcę wyrzucać.
O nie, o nie. Żeby teraz nie stracić, bo będą ostatnie minuty chłopie. No nie.
Ej,
Wiedziałem. I to jeszcze save.
<laughs> Nie, ej nie, no na czas to chłopie nie graj, bo szkoda.
Dobra, na czas.
Jakie, jakie ty widowisko w ogóle robisz?
Mogę.
Zero jakiegokolwiek widowiska. Co ty?
To mi zabroni. I zaraz pewnie stracę bramkę.
No serio?
Nie.
O, wolny.
No jeszcze za co wolno?
<laughs> To właśnie też się zastanawiam.
O, wal chłopie. Nie. Podasz w końcu wiedziałem. Je, ja tu...
Nie!
Dobra, dobra.
Jezus.
Spokojnie.
Nie, no serio, chłopie, będziesz grał na czas jeszcze. Już Auri! Seedorf! Nie, jakby drugą bramkę Seedorf strzelił.
Nie, kurwa. Ja już to myślałem, że między nogami, chłopie, ale tak spalony.
Spalony. Spalony.
Dobra, wywalam i dziękuję za grę.
Nie, nie, szybko podajcie to, podajcie to, podajcie to. Podajcie to.
Ej.
Nie, dobra, koniec.
Dobra. Dobra, dziękuję bardzo. Ostatnie minuty takie nerwowe trochę.
Nerwówka. Nie, no chłopie, gdyby nie mój Van der Sar, ja chcę to obejrzę jeszcze raz.
Też właśnie popatrzę. Co on tam odwalił.
Czyli to było... Aha, to było przy Ben Yedderze. No, miałem tą piłkę? Dobra, nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie mogę tego zrozumieć po prostu, co tu się stało. FIFA, E A Sports in the Game.
On tak bokiem jeszcze stanął.
Tutaj straciłem bramkę po tym moim karnym, nie wiem, po moich błędach straciłem te bramki. Znaczy w sumie jedna to nie po moim błędzie, ale... Strasznie to ten... To jest moja.
Jedną ładnie chłopie rozegrałem, dwunasta minuta.
<laughs> Piękne rozegranie. Żadnego podania nie było.
Chłopie, finezja. Finezja siada.
Eee, no cóż. Raz się przegrywa, raz się przegrywa. Znaczy wygrywa, sorry. Raz na wozie, raz po wozie.
No.
Statystyki. Bar- bardzo wyrównane statystyki.
Piękna historia.
No, wyrównanie, wyrównanie. Hmm.
Aha, okej, dobra. Ale posiadanie piłki chłopie równiutkie.
Wyrów...
Nie no, jak tak popatrzeć, to nawet równe statystyki, tylko miałeś więcej strzałów po prostu. A celnych, no, teraz trzy w sumie. Celność podań podobna.
Nie, no nie.
Celność strzałów miałem większą.
Cztery ikony w składzie. Ale kolorowy skład. Dobra.
Co?
To ja wszystkich żegnam, elo.
Elo.